Gram dzisiaj z kolegą i będziemy dzisiaj yy, otwierać. Dobra, no to gramy najpierw sobie tak tam. Aha, dobra, gramy. Nie wiem, jedną rundę i tą rundę, no i otwieramy. Dobry, jeszcze na zadymie, ale muszę zagrać sobie, bo akurat to będzie krótki, taki pięciominutowy jakiś tam. Bum! Dokładnie poleciał. Jest! Jeden go. Chyba wygramy. Jestem słaby w zadymce, więc mm, nie wiem, jak ta Bibi jest dobry właśnie. Ogarniam. Widzę, że też Midex ogarnia. Bardzo pozdrawiam w ogóle, e, jak to? Mikołaja z klasy. Pum. O nie, o nie, o nie, o nie. Gościu malinowy mnie atakuje. Gościu malinowy, patrz. No dobra, kruk użył chyba. O nie! Czy teraz jest finał? Uwaga, czy wygramy? Czy wygramy? Crow jest najgorszy właśnie, bo on zaraza, zaraża, zaraża, zaraża. Nie no, Midex! O nie! Czemu ultrem? Mogłeś tak, to by było już git, na pewno byś szczelił. Oh no! O ja! Jak porobiliśmy ich ładnie. Bum! Bum! O nie! Dobra, wybił, to bardzo fajnie. Mm. Dobra. Eee, poczekajcie, bum, bum, bum. Czemuż? Tak blisko, tak blisko.
Poczekajcie. Dobra, jesteśmy właśnie... Przepraszam za to, ale musimy zrobić cięcie na chwilę. Mm, oh no. Czyli dogrywka. O nie. Teraz zrobiło lag. Jest! Wygraliśmy. Więc teraz będzie naprawdę mega, bo otwieram pierwszego mojego mega boxa, więc na tym koncie oczywiście. Mam tak mało pucharków. Dobra, ja, ja napiszę. Otwieram. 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 O, otwieram. Dobra. Więc teraz będzie mega. Uwaga. Uwaga. Teraz otworzymy prezent na święta z Brawl Stars. To jest prezent. O jest dziewiętnaście godzin. Trzeba szybko. Uwaga. Mój pierwszy megabox. Czy będzie? Uwaga! Pięć! Ej, ile ja mam postaci? Chyba będzie. I uwaga! Uwaga! Czy będzie zadymiarz? Uwaga! Nie ma! Ajajaj! Nic, nic nie dostałem. D, O, R, T, A, Ł, N. Gramy, gramy. Ostatnią S, T, A, T, N, I, O. Ostatnią grę, grę, G, R, M. Dobra. Mam. Oho. No halo, czemu waliłeś? Ej, o, jeszcze mały boks to... Cza... Nie, dobra, no to otwieram jeszcze na pożegnanie to. No ale nic nie ma oczywiście, bo nie mam farta. A patrzcie.
Patrzcie. Patrzcie. Nowość, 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 nowość. Gram tylko Shelly. Jak wbiję trzydziestą piątą rangę, to dopiero gram Nitą i tak po kolei, po kolei. Jak legenda mi się dropnie, to muszę wbić najpierw tą postać, co mi pozostała, nie? I potem muszę tą legendę wbić, bo jak będzie legenda. Takie są zasady, gościu. O, wbił siedem sześćset. Już dawno miał. No, miał dawno. Gościu! No dobra, no to my zagramy sami sobie solóweczkę. Więc chodź, gramy. Ja już idę zaraz na obiad, więc no, musimy szybko zrobić. Pyk. Miki, czemu mnie odrzuciłeś? Jak to oglądasz, to dzięki, pozdro. <laughs> X Z T. Pozdro, pozdro, pozdrowienia masz ode mnie. Midex. Dobra. No. Właśnie Midex, czyli mój kolega, właśnie ma, po prostu jego ulubiony tryb to jest zadyma. Chyba, bo on ciągle grał na zadymie. Ciągle. Jak ja widzę, to są zadyma, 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 po prostu. Aj, szóste miejsce, no nie, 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 nie. Nie chciałem. Uff, plus jeden. Oh no. No więc co, to było koniec odcinka, było krótki odcinek odebrane. Dobra, stop. dziesięć. Nie. Ej, y, no to wiecie co? Y, zróbmy tak. Y, jak ktoś chce, no to dołączy do y, Paczka Daro, to będzie ktoś mógł ze mną pograć, więc no naprawdę. Paczka Daro od zero pucharków, bardzo polecam. No, po prostu dołączyłem do takiego, po prostu do takiego klubu, no i cóż, dobijemy sto ka, słyszycie, więc no, ja bym Kamenek, więc papa.